Cześć, witajcie! Z tej strony MaxiFilips, a w dzisiejszym odcinku jest gospodarstwo po dziadku. Jest sprawa taka. Dziś mamy dużo roboty, a więc zaczynamy za robotę. Pierwsze musimy odwieźć 60 do pana, który będzie nam naprawiał. Już mechanik zapłacony. Jeszcze tylko będziemy kolor zmieniać. Postanowiłam, że nie będę nic zmieniać w sumie, tylko tu naprawiam mi te sprawy i te tu, o, widzicie, te kable. I pan powiedział, że spokojnie można szybciej jechać, na pewno nic się nie stanie, a jak co, to on mi to naprawi. Tak, kolor jeszcze się zastanowię, lecz jutro już będzie 60 do odbioru. I miałem wybrać albo dziś zawożę i jutro do odbioru, albo mogę dopiero przywieźć w środę. Lecz w środę jest klops, dlatego że będzie przecież prasowanie. A więc zajedziemy, później jedziemy po nawóz, zakupiłem i chcę powiedzieć wam, bo się może zdziwicie, bo były dwie subskrypcje, a 10 tysięcy nie ma. Po raz opłaciłem mechanika, po dwa kupiłem nawozy, które kosztowały mnie 2000 oraz zatankowałem 30 za dwie stówki. A więc i traktor jeszcze, tylko Władimirec, ale nie do pełna Władimirec jest zatankowany. A więc tak, pana nie będzie, co tego mówił teraz, no ale chciałem to na filmie załatwić, a więc przynajmniej będziemy mogli to zrobić. Później po prostu strykniemy i szybko się przeteleportujemy, można tak powiedzieć. A więc no tak zrobimy to. No jadę pełnym gazem, może nic się nie stanie, może się nie zepsuje, najwyżej to będziemy radzić. A więc, o, bo to tu. Pan powiedział, żeby tu zostawić, on tylko tu, on jechać na ten. Ale chałupka wyszykowana. Zgaszę go. Dobra, on stoi, ja już lecę. Ale kurczę, ale ma gospodarstwo. Ale traktorów nie ma, to pewnie pojechał gdzieś. Tak będzie szybciej. Jeszcze dostałem od sąsiada taką przyczepkę, dlatego że on powiększa gospodarstwo, a więc nam się w sumie przyda. Z tą sobie podepniemy do Ruska i pojedziemy po nawozy albo 30. Kurczę, no bus się nie zmieści.
Jeszcze chcę wam szybko pokazać, bo tu zacząłem orać pole, dlatego że postanowiłem, że to zrobimy, kiedy ten, nie będziemy tego prasować, no i tak mi wyszło. 30, pługiem, trójką, no to już trochę zaorane, nie? A tu będziemy sadzić ziemniaki, a więc będzie wszystko ok. Nawet bym powiedział ziemniaki i jęczmień. A tutaj będzie pszenica, a na tych dwóch owiec. To będziemy kosić to pole za mną, to zobaczymy i zobaczymy, jak tam nam pójdzie, albo jutro skosimy je, albo w poniedziałek, bo na środę pamiętajcie, że mamy prasowanie. A czym to zobaczycie? No także będę musieć zapłacić trochę, no bo wiadomo, że teraz za darmo nic nie ma, ale jak się może dorobimy za parę lat, no to już te 5000 nie będzie dobywało tutaj, tylko postanowiłem, co wy na to, jakbyśmy te subskrypcje 5000 cały czas wpływało do mechanika, a on po prostu będzie tam naprawiał, jak będziemy potrzebować. Co? Ja jestem za. I tak się stanie. Tu jechałem, bo przywiozłem trochę drzewa, nawet wam nie pokazałem. Oj, Maxi, Maxi! Filip. No ładnie, ładnie. Zobaczcie, tu mamy poukładane. Tylko jeszcze kupię przy was, żebyście tu nie mówili nic, że coś oszukuję czy coś. Takie palety dwie. Jedna. Jedna mi jest potrzebna. Zapłaciłem. Bardzo drogie są teraz te nawozy i nie tylko nawozy. Zobaczcie. Tu jest 20 tych nawozów wszystkich. A po co ci MaxiFilips ta paleta? Tylko kasę straciłeś. Nie. Dlatego, że na niej będę nawozy układał, bo na pewno wszystkich nie wykorzystam. Myślałem, że już się do ręki nie da. Oj, no to klops. Musimy na tą paletę układać. Po czym ja to później nabiorę? Nie wiedziałem, że to się wysypuje. Czemu to w ogóle nie chcę tu wejść na to? O!
Dobra, przesuniemy nawet jeszcze trochę. Mam nadzieję, że to się już nie wysypie. Kupiłem i saletrę, i coś jeszcze tutaj, ale nawet nie wiem, jak to się nazywa. Uj. To jest ciężko układać. To właśnie jakby wypożyczył jakąś przyczepę taką pół na pół samozbierającą, to może to prędzej by. Dobra, widzę, że tak to nie zrobimy tego, a więc pyk, tu to damy. To nic, że to jest na przyczepie, ja to wykitruję w garażu. To w jednym garażu to dam, tam gdzie ta 60 stała. No, przyczepa jest fajna moim zdaniem, a w sumie nam trochę będzie potrzebna, bo i żniwa, i później coś trzeba będzie wapno wozić, czy coś. W tym roku na przykład wapno nie idę, bo to dopiero za rok może bym zrobił wapno, sobie może już coś lepszego i było traktor jakiś. Nie mogę wam obiecać, że będzie coś lepszego, coś gorszego. O tyle drzewa przywiozłem. Jedno drzewo położę, bo tam zbytnio nie miałem czasu, żeby wiadomo co robić. Jadę tą przyczepą tu na razie, dlatego że nie chcę, żeby co? Żeby co? Aha. Rozumiem. Czyli trzeba będzie cofać. Tak na to wygląda. I ja to chyba kitnę zaraz gdzieś. Coś mi się wydaje, że to... Ale to już bez filmu będę kitrował. Bo co chwilkę muszę wysiadać, wyjeżdżać. Aha, dobra, ogólnie jeszcze od T25 nie odpiąłem. Ciepłe 25 minut do pełna, no tam pewnie najlepszy zrobi. No co zrobimy? Nic nie zrobimy. Niby tu mamy wiadro. Więc tak. Przywieziemy trochę tego nawozu. Najwyżej się wyrzuci w skrzynce to. Czy to się w ogóle wysypie? Kontrol.
Nie wiem. Widzicie? Można tak. Tak, fajnie, fajnie. Panowie, panowie, panie. No i patrzymy. Będzie to mozolne. Ale no nic, może coś troszkę chociaż troszeczkę może coś ułożymy. Parę. Powiem wam, jestem nawet trochę nie że zdenerwowany, ale zdziwiony, dlatego że bardzo drogo jest teraz. Zapłaciłem równą stówkę za te nawozy, za jeden nawóz 50-kilowy. No a gdzie jeszcze trzeba 2000 dać spokojnie na wodny, spokojnie 2000, później ze 2000 na chwastobójczy, czyli już jest 4, razem 6, plus mieć gospodarkę, robić, to nie jest takie łatwe. Więc to tak, nie wiem, o co chodziło. Hej! Kurczę, czemu to się trzyma ręki? Ja tego nie podepnąłem.
Coś czuję, że to w tym filmie by było już na tyle. A więc ja was żegnam w tym filmie. No nieudany dziś ten film, no ale co zrobić? A więc do następnego odcinka. Na razie, cześć. No nieudany film, no nie no, ale no co zrobić? Dajcie suba, łapkę w górę. Nagramy następny jutro. Czekajcie na niego. Cześć!